No i trochę im się tam dupi.
Kurwa, co to się stało się?
No ale tu jest jakaś kula. Smarkula.
Kurwa, nie umiem przejść tego kompletnie. No nie mogę, stary, jestem ostatni.
<laughs>
Najgorzej. Dobra, stary, musisz.
To u mnie jest git. Kurwa, puść mnie!
No nie, stary. Trzy razy się zaciąłem w ostatniej sekundzie.
Kurwa! <laughs> Znowu zacząłem wrzeszczeć. Nie, mama, przepraszam! <laughs> Czemu kamurę... <laughs> Kamurę mi odwróciło? Kurwa, nie!
Nie umiem, stary, tego zrobić. Jestem ostatni.
Ej, uwaga, tu jest dziura w ogóle, tu jest dziura przed tym.
<laughs>
<laughs> Pięknie!
Nie. No przepraszam, jeszcze jeden, stary, jeszcze jeden.
A je co?
No.
Jak to jest możliwe?
No. Ja jako ostatni dobiegłem.
Ale jazda, <laughs> kurwa, po bandzie. Dobra, teraz jeszcze wyjdę, zanim się zacznie ładować.
Nie, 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 po prostu miałem takiego niefarta z sześć razy po prostu się zaciąłem na ścianie, która się właśnie, właśnie wyjeżdżała, kurwa, z ziemi.
<laughs> Kocham seryjnych morderców.
Podręcznik ponad słowami. Do języka polskiego dla liceum, trzecia klasa, część druga.
A myśmy mieli chyba między, nie? I oni potem poszli level wyżej i jest ponad.
U.
Słowami.
Krzyknąłem, mój! On zapytał wówczas, swojski? Ojczysty? Nie swojski, a swój! Swój? Mówimy o swoim duchu? Czy znany nam jest przynajmniej duch króla Władysława? I siedział.
Wiem. <clears throat>
Dobra, stary, to jest co? O nie!
Patryk kochał recytację chyba.
O nie, to też jest kurwa.
Tak, a to, to takie no...
Dobrze, no w pierwszym rzędzie jesteśmy.
Jak się biegnie w pierwszym rzędzie, jest prosto strasznie, nie? Znaczy strasznie, no. W porównaniu z tym, kurwa, co tam na tylach, to, ale to jest żyna. Dobra, chuj z nią pójdziemy. Z O B S-em mi trochę ścina. Jak jest dużo. No kto to tak pochylił, kurwa? No co tu się odpierdala?
A, teraz się popisujesz po prostu.
Nie no, stary, teraz nie...
Przed O B S-em.
Może, ale... No byś widział... Gdzie ty jesteś? Ty... Kurwa, byś widział, co jest z tyłu, no.
Na, na, przedzie, na przodku, no.
Repione. Zobaczysz, kurwa, na O B S-ie, jak nie wierzysz, no. Jesteśmy w jednym, kurwa, takim rządku, że się nie da z drugiej strony wejść i... I chuj, i to stoi pionem.
No co kurwa, poczekaj, co się w finish line dzieje.
Chłop tu... Wow, emotki mi tu ktoś kurwa puszcza. Fajne, fajne. Trzeci jesteśmy? Hmm. Eee.
No ja już leciałem, trzymajcie kciuki.
Nieźle, nieźle, nieźle. Jest...
Ale żeś to źle rozczytał.
No...
Nice. Dobra.
Mm, telemarkiem, telemarkiem.
Uuu, trzecie.
Ale chłopa tu jest jeszcze.
To jest strasznie kurwa chujowe, przecież gdyby nie to, że my w pierwszym rzędzie byliśmy, to nie wiem, naprawdę jest kurwa tragedia. To wyczaić później.
<laughs> Kurde, taki niebieski garnitur mafiozo, e, przepraszam, żółty garnitur mafiozo jest fajny.
Ach.
Jest ten chłop,
Ale
Z takim kapeluszem. Bardzo szykowny.
no, i, no już patrzę, gdzie, gdzie on może być.
Mm, o! Właśnie wypadł. Kurde.
O, widzę, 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 widziałem. Tę taką fedorą z piórem. piórem.
No, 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 no. Fajny.
Pimp.
O, no.
Pem, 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 pem. Kurwa, ale to jest ciepło, tylko Karolina zamknęła wszystkie okna.
Już się uciszam. Można otwierać.
Mm. O, znowu jakieś, jakieś nowe mapy są dzisiaj.
O! Hmm. Hmm. Brzmi jak to, że górą jest szybciej, nie?
Mm.
To może też jest...
Jak to zwykle bywa.
To spróbujmy iść górą.
Chyba to, chyba, chyba to graliśmy jednak, co mi się wydaje.
A, nie kojarzę. O nie, młotki. O nie, i żaba urosła.
O nie.
Wow! Wow! Wow, wow, wow! Okej, co już spadłem?
A, ja już spadłem, nie ma problemu.
To... A, jestem za tobą.
O, jeszcze no.
Kurwa, się nie da przycisnąć. Wow.
Ale to pamiętam, to kurwa kiedyś graliśmy.
Dobra, to nie, nie. Stary, no jakby nie da się tu iść.
Idę za tobą, słownie.
Okay.
Kurwa, i żaba urosła, rozumiesz to?
Rozumiem, rozumiem. Kurczę.
Roso... Rosnożce są już? Dobra, dobrze, że mają mnie w dupie. Dziękuję. Dobra.
No, przegraliśmy, trudno.
Ja wiem. Co jest?
Musisz uwierzyć w siebie, Mikołaj.
No chyba tak, nie? A poza tym liczyć dobra zabawa.
Nie, nie, da, dajesz, dajesz, może się uda, stary. Może nagle, kur... To jest końcówka już.
Ale mogę wiedzieć na przykład, kiedy, gdzie ja wychodzę?
Nie, nie. Klipujesz się tam, no.
Kurwa!
No okej, nice.
<laughs> Super jest.
Dobra, elo.
A to co, to wyjebawszy się, nie?
Ach, szkoda.
I... Dobra, dobra, ja w ogóle chyba jest piętnaście po.
Tak, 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 no. Mm, a to jest jakiś taki deadline taki twardy?
Tak, tak, no.
Kurde, no.
Chcę być słownym człowiekiem chyba.
Mm.
No, czekaj, ja tu exit. Która jest godzina? O Jezu, jak późno.
To jest godzina.
dwadzieścia dwa, cztery, nie wiem.
No.